Mam przed sobą nowy zestaw sygnalizatorów firmy Jaxon X T R. W zestawie trzy sygnalizatory, chociaż mogą być również cztery. Podstawowe funkcje, które sygnalizator każdy powinien pełnić, tutaj oczywiście są. Zacznijmy od włączenia, co też jest bardzo ciekawą rzeczą, jako że włącznik jest nastawiony na dwie możliwości. Na możliwość działania podczas dnia, to jest słoneczko takie namalowane, i podczas nocy jest namalowany księżyc. Dlaczego? Ano dlatego, że jeżeli włączymy na działanie dzienne, zaświeci nam się tylko jedna dioda, bo jak widzimy, diody są z obu stron. Natomiast jeżeli przełączymy na działanie nocne, jedna z diod będzie świecić się cały czas. Wtedy oczywiście bardzo łatwo, kiedy jest ciemno, mamy możliwość zlokalizowania miejsca, gdzie jest sygnalizator, żeby położyć wędkę. Oczywiście branie sygnalizuje wtedy ta druga dioda. My damy jednak tutaj na dzienne, tutaj możemy dać na nocne, tutaj też damy sobie na nocne, żeby się zaświecił sygnalizator. Jakie funkcje? Naturalnie głośność. Regulacja głośności może być kilkustopniowa. Ton również regulujemy od najniższych, od najwyższych do najniższych albo na odwrót. Następnie czułość, co właściwie już każdy znaczący sygnalizator powinien mieć, ale także jest jeszcze jeden przycisk, który pozwala na dość ciekawą rzecz. Mianowicie, kiedy go przyciśniemy, wtedy sygnalizator przestaje działać na dwadzieścia sekund. To w momencie, kiedy zarzuciliśmy zestaw, kładziemy wędkę, żeby on nam nie piszczał cały czas, a żeby nie trzeba było wyłączać sygnalizatora, wtedy naciskamy to, on dwadzieścia sekund nie działa. O, już w tej chwili został aktywowany i będzie normalnie działać. To też jest niezły pomysł. Z tymi sygnalizatorami współpracuje odbiornik. Możliwość podłączenia czterech sygnalizatorów, jak widać, o różnych kolorach. Przełącznik z tyłu, dzięki któremu uaktywnia się wszystkie te sygnalizatory razem z odbiornikiem. Co on takiego posiada? On posiada regulację głośności, i regulację tonu. A więc podstawowe rzeczy, jakie nam są potrzebne. Oczywiście z tyłu taki klips do zawieszenia. No i wszystko działa. Zobaczmy, jak podczas brania zachowuje się zarówno sygnalizator, jak i odbiornik. Zrobimy to ekologicznie, kawałkiem trawy. Lewy sygnalizator. Świeci się zielona dioda. No to teraz niebieski. Tak, świeci się niebieska. No i za chwilę jeszcze powinna zaświecić się nam czerwona. Jak najbardziej. Sygnalizacja oczywiście od brzegu i do brzegu. Do brzegu dioda miga. X T R tutaj w zestawie z trzema sygnalizatorami, chociaż dostępne są również na cztery sygnalizatory, jak i pojedyncze, mm, sygnalizatory. I jeszcze jedna rzecz, która ostatnio stała się bardzo modna i to dobrze, bo to jest niezły pomysł. Te słupki zapobiegające spadnięciu wędki, które są, jeżeli komuś to nie odpowiada, odkręcane. I wtedy mamy sygnalizator klasyczny bez nich. Wyłączam sygnalizator, w środkowej pozycji jest wyłączony. No i mamy pudełko plastikowe, do którego możemy go spakować. Tu jest miejsce na jeden element. Wyłączamy odbiornik, wkładamy go tutaj. No i każdy sygnalizator osobno jest doskonale w pudełku zabezpieczony, więc podczas transportu nie ma obaw, że cokolwiek może jemu się stać.